Słowa z dzisiejszej Ewangelii, w których Jezus odwołuje się do obrazu ze Starego Testamentu. To jeden z tych nielicznych momentów, w których Jezus bezpośrednio odwołuje się właśnie do obrazu starotestamentalnego, bardzo konkretnego. Jak było za dni Noego, tak będzie za dni Syna Człowieczego. A jak było za dni Noego? Ano było tak, że Pan Bóg zobaczył, że zepsucie ziemi jest już tak daleko posunięte, że nie da się już tego uratować. I kiedy pomyślał o zagładzie tego świata, to jest jeden, jedyny raz, kiedy w Biblii czytamy, że Bóg pożałował, że stworzył ten świat. Zobaczył gdzieś tam z wysokości nieba, że jest taki jakiś świetlisty punkcik, pełen jasności, taki promyczek. To Noe, o którym Biblia mówi, że był przyjacielem Boga. A Noe miał żonę. Mieli trzech synów. Ci trzej synowie mieli trzy żony. I oto mamy ośmioosobową rodzinę, która dostaje niezwykłe zadanie. Zadanie, aby zbudować arkę. Jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Moi drodzy, pamiętajmy o tym bardzo istotnym porównaniu. Bo Noe otrzymuje zadanie, z którego wszyscy wokół się śmiali. Ma wybudować arkę. Jak weźmiemy pod uwagę długość, wysokość, szerokość tej arki w przeliczeniu z biblijnego na nasze, to mamy 150 metrów długości, 25 metrów szerokości i 15 metrów wysokości. No całkiem spora stodoła. Biorąc pod uwagę, że wokół może nawet nie było najmniejszego strumyczka, Noe wybudował tak potężną, pływającą skrzynię, która wydawała się potrzebna zupełnie do niczego. Więc wszyscy wkoło mówili, że Noe chyba zwariował. Ale Noe był posłuszny Bogu i robił coś, co na początku wydawało się absolutnie nielogiczne. Zajmował się rzeczami, które zupełnie nie pasowały do rzeczywistości, która go otaczała, a przede wszystkim do mentalności jego ziomków, których zepsucie było duże. On dzień po dniu brał deskę do deski, przykładał ją razem ze swoimi synami, niewykluczone, że i trzy żony pomagały, i tak oto budowali arkę. Irracjonalną skrzynię, która miała stać się ratunkiem we właściwym czasie.
Moi drodzy, ten obraz bardzo istotny dla naszych czasów, kiedy wydaje się, że robienie czegoś wydaje się zupełnie bezsensowne. Że wtedy, kiedy świat bawi się i szuka przyjemności, ktoś wyjeżdża na pielgrzymki, jak w Medjugorie, noce spędza na czuwaniu, wchodzi pod stromą górę, po kamlorach, ślizgając się. Po co to wszystko potrzebne? Kiedy część ludzi widzi zupełnie sensowny sposób spędzenia sobotniego popołudnia czy wieczoru na imprezie, spędzać na adoracji. Moi drodzy, to nic innego jak budowanie dzień po dniu arki. Bibliści obliczają, że gdyby oczywiście przyłożyć tamte możliwości techniczne, to Noe, wiecie, ile potrzebował czasu, żeby wybudować arkę? Ile lat życia mu zajęło to zadanie, które otrzymał od Boga? Jak myślicie? 5 lat? 10? Jak długo w stoczni budują statek? Noe nie miał stoczni. Oblicza się, że to było około 50 lat. Poświęcić 50 lat swojego życia na coś, co wyda się odpowiednią pomocą, kiedy będziesz 50 lat do przodu. Masz 20 lat, otrzymujesz pewne zadanie. Przyda ci się to na 70. Kto się podejmuje? To jest dopiero, moi drodzy, perspektywa, którą ma Pan Bóg, że nie wszystko liczy się w jedno pokolenie. Noemu starczyło jedno pokolenie, ale czasami jest tak, że ktoś otrzymuje pewne zadanie, a może rodzice, tak jak ostatnio mojego znajomego ze wspólnoty świętego Józefa, który właśnie buduje takie ciekawe miejsce, które ma być poświęcone trzem sercom Jezusa, Maryi i Józefa. I razem z bratem się za to wzięli, on jest po 50, brat ma 60 i już są w całkiem zaawansowanym stadium budowania tej osady. I znaleźli taki obrazek z 1966 roku, w którym ich rodzice, kiedy jeszcze Macieja nie było na świecie, ofiarowali całą rodzinę za wolność Kościoła w Polsce. I tam się wszyscy podpisali. Rodzice, dzieci. Ten starszy brat mówi, był oburzony, bo jego podpisu tam nie ma, już miał 6 lat, pewnie umiałby już coś nabazgrolić, ale jego na tym obrazku nie ma. Rodzice, którzy poświęcili swoją rodzinę w służbie Matki Bożej i oni teraz, mając już lat 50 i 60, ni stąd, ni zowąd, półtora roku temu czy 2 lata temu poczuli, że coś trzeba zrobić w sprawach Bożych. Pan Bóg ma taką perspektywę. Uczmy się tej perspektywy pokornie od Pana Boga, że kiedy nas do czegoś wzywa, to może nam się to nie przydać jutro i pojutrze, ani na za rok, ale że przyniesie to owoce za 5, 10, 15 lat, a może przyniesie to owoce Twoim dzieciom.
Może to oni będą tymi, którzy chwycą tę pochodnię i światło wiary przeniosą w świat, który będzie tego potrzebował. Bo Pan Bóg ma właśnie taką perspektywę. I kiedy patrzymy sobie na to w świetle płomienia miłości, który Matka Boża objawia Elżbiecie Kindelmann w 1962 roku, to mija właśnie 60 lat. Czas bardzo podobny do budowania arki. Kiedy Bóg, patrząc na zepsucie tego świata, mówi, że czas stworzyć miejsce schronienia. Matka Boża w Fatimie siostrze Łucji powie bardzo wyraźnie: moje niepokalane serce będzie Twoim schronieniem i drogą, która zaprowadzi Cię do Boga. Że dzisiaj już nie arka w formie materialnej jakiegoś miejsca, gdzie można wejść, ale jej niepokalane serce przez akt ofiarowania siebie do jej dyspozycji, przez akt poświęcenia, zarówno osobiście każdego człowieka, to niezwykły fenomen, który mamy przecież od kilku lat w Polsce, który szerzy się przez oddanie 33-dniowe Matce Bożej, że gdzieś po prawie 300 latach odkopano aktualność doskonałego nabożeństwa do Matki Bożej, którą napisał święty Ludwik Grignion de Montfort. Wydawało się, że książeczka, która zupełnie swoim językiem i stylem już nie pasuje do mentalności człowieka, okazała się absolutnie konieczna dla mentalności współczesnego człowieka. Że po 300 latach Bóg realizuje swój plan. Bo jeżeli to jest czas Maryi, to ona zatroszczy się o to, by ci, którzy mają być na pokładzie jej niepokalanego serca, się tam znaleźli. Oczywiście zawsze będą ludzie wokół, tak jak za czasów Noego, którzy będą pukać się w głowę i mówić: Noe zwariował. I ludzie mówią, jak popada, to popada, to przestanie. Zawsze tak było. I dzisiaj też wielu mówi, zawsze tak było. Nie pierwsza wojna na świecie, nie pierwszy kryzys. Ale jak za dni Noego, kiedy myśleli, że popada i przestanie, tego jednego dnia nie przestało padać. To był potop. Świat się zmienił. Już nic nie było takie same. Wyłonił się nowy świat z nowym błogosławieństwem, które zesłał Bóg dla pomnożenia gatunku ludzkiego, rodzaju ludzkiego. I nowe błogosławieństwo płodności zostało zesłane na ten świat. Ludzi, którzy wiedzieli, jak żyć, a nie jak życie marnować. W płomieniu miłości, w tym orędziu, które Matka Boża zostawiła Elżbiecie Kindelmann, jest bardzo ciekawy wątek, kiedy podczas rekolekcji w Wielkim Poście w 1963 roku Pan Jezus, jak pisze Elżbieta, odbył ze mną poważną rozmowę.
Wielki Post sprzyja pewnie klimatowi poważnych rozmów. I poprosił Jezus Elżbietę, by jak najszybciej biskupowi swojemu przekazała słowa, które polecił jej zapisać. I mówił dużo o czasie łaski i wylaniu Ducha Świętego, które, jak podkreślił, będzie można porównać z pierwszą pięćdziesiątnicą, gdyż na ziemię spłynie moc Pocieszyciela. Ten wielki cud wstrząśnie całą ludzkością. Stanie się to dzięki działaniu łask płomienia miłości naszej Najświętszej Matki. Mamy więc w tej niezwykłej obietnicy potrójną zawarte zadanie. Po pierwsze, będzie można porównać to do pierwszej pięćdziesiątnicy. Czym była pierwsza pięćdziesiątnica? Był to początek Kościoła, ale przede wszystkim dynamiki Kościoła, takiej, jakiej nikt się nie mógł spodziewać. Ze przelęknionych uczniów, zamkniętych, zaryglowanych, zaczynają wychodzić prawdziwi apostołowie, ewangelizatorzy, ci, którzy nie boją się mówić o tym, że Jezus umarł i zmartwychwstał i że w Nim jest prawdziwe życie. Jest to także prawdziwa łaska Pocieszyciela, która sprawia, że ci się nawracają, po których trudno byłoby się nawet tego spodziewać. Ten wielki cud wstrząśnie całą ludzkością. Może tak jak wstrząsnął Szawłem pod Damaszkiem, który wobec światła, które się pojawiło, zrozumiał, że z gorliwością służył, ale nie temu Bogu, któremu myślał, że służy. Oto pojawienie się cudu, które wstrząśnie ludzkością. Nie do nas to należy. To są dzieła Boże. Do nas należy przygotowanie się. I stanie się to dzięki działaniu łask płomienia miłości naszej Najświętszej Matki. Trzeci istotny element tej obietnicy, że tak jak Maryja w wieczerniku razem z uczniami prosiła o wylanie Ducha Świętego, ale nie dla niej samej, bo pamiętamy, że Maryja w chwili zwiastowania już jest cała wypełniona Duchem Świętym. Kiedy przychodzi anioł, mówi do niej, że jest kecharitomene, łaski pełna, moc Najwyższego już jest w niej, w niej działa. Już nic więcej, więcej Ducha Świętego w niej nie mogło się pomieścić. Ona w wieczerniku nie jest po to, aby prosić o Ducha Świętego dla siebie, ale prosić o Ducha Świętego dla uczniów Jezusa. I tak teraz z nami jest i wzywa nas do tej modlitwy, o którą prosi, której to przyjście Ducha Świętego jest zawsze najbardziej pewne, a jest to modlitwa różańcowa.
Kiedy spotykamy się z Ewangelią, z czystą, żywą Ewangelią rozważaną i również to miejsce, w którym teraz się znajdujemy, a więc na sprawowaniu Najświętszej Ofiary, kiedy uobecnia się ofiara Jezusa, Jego przebite serce, Jego krew, która płynie, by oczyszczać i uświęcać. Nie bez pewnie powodu jest zaznaczone, że odbędzie się to dzięki płomieniu miłości naszej Najświętszej Matki. Że ten Duch Święty, który zstąpił w wieczerniku, rozpala Maryję już od chwili zwiastowania. Ona przekazuje dalej. Tak jak w tym geście wobec Elżbiety w 62 roku, kiedy jej bolejące serce w święto Matki Bożej Bolesnej rozpala jej serce, dotykając tym płomieniem. Przyjmij ten płomień. Rozpal nim swoje serce i przekazuj go innym. Jest w zapiskach Elżbiety piękna modlitwa, która wydaje się właśnie wpisywać to wielkie wołanie Kościoła o Ducha Świętego, który ma odnowić zarówno Kościół, jak i świat. Ta modlitwa brzmi następująco. Matko Boża, rozlewaj na całą ludzkość działanie łaski Twojego płomienia miłości, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jest tam istotna zmiana, która w dotychczasowym polskim przekładzie w różnych modlitewnikach, które funkcjonowały, brzmi rozlej. Powinno być bardziej poprawnie rozlewaj na całą ludzkość, dlatego że rozlewaj oznacza teraz i w przyszłości. Że kiedy prosimy o działanie Ducha Świętego przez serce Maryi, już dokonuje się to teraz, tutaj gdzie jesteśmy, w tym miejscu gdzie jesteśmy, w tej świątyni, podczas tej Eucharystii, wobec ludzi tutaj obecnych i wobec ludzi, za których się modlimy, to się dokonuje teraz, ale też i w przyszłości, tym wielkim objawieniu się chwały Bożej, zapowiadanej ciągle jako obietnica. Dlatego rozlewaj się oznacza, to obraz też jest rzeki, która się rozlewa. Jeden z obrazów przedstawiających Ducha Świętego. I dzisiaj w ostatnim czytaniu roku kalendarzowego kościelnego mamy obraz 22 rozdziału Apokalipsy świętego Jana, kiedy od tronu, od ołtarza w niebie rozlewa się krystalicznie czysta rzeka. Rozlewa się, przynosząc uzdrowienie wszędzie, gdzie się pojawia. Wobec zatrutych wód tego świata pojawia się oto czysta woda Ducha Świętego, Jego miłości, która jest w stanie ugasić wszystkie pożary nienawiści i zła, i grzechu. Prośmy więc pokornie, by Matka Boża stanęła jak zawsze przy tym ołtarzu, tak jak stała pod krzyżem, by jako Matka Boża Bolesna Uczestnicząc w tej najświętszej ofierze, gdzie Jezus składa za nas swoje życie, wyjednała nam łaskę rozpalenia naszych serc płomieniem miłości, abyśmy uwierzyli w to, że Bóg jest większy od naszych słabości, że gdy przychodzi z tym płomieniem, małym światełkiem, jak ten palący się mały płomień na tym paschale, potrafi rozproszyć mroki ciemności. Że wtedy, kiedy wielu ludzi w to uwierzy i przejmie do swojego serca ten płomień, to cud triumfu Niepokalanego Serca będzie polegał na tym, że w pewnym momencie Matka Boża objawi całe dobro, które jest na tym świecie, całą wiarę, miłość ludzi, którą niosą, wartość cierpienia, które przeżywali. Że gdy zapali się tylko jeden płomyczek, a światła w tym kościele by zgasły, to byśmy tylko widzieli, że jest jeden płomyczek, punkt orientacyjny, ważny, ale na pewno trudno byłoby przy nim cokolwiek przeczytać, czy zobaczyć kogoś po drugiej stronie kościoła. Ale gdy wszyscy wyjmą zapalone świeczki, zrobi się jasno. To jest właśnie obraz, który pokazuje nam, na czym może polegać triumf Niepokalanego Serca. Ujawnienie obecnego w świecie dobra, które jest we wszystkich wspólnotach, które istnieją, ludziach oddanych, czasami tych, których nawet nie znamy, którzy gdzieś tam po cichu cierpią w swoich domach, odmawiając wiernie paciorki różańca, którzy może czekają z utęsknieniem, aż ktoś ich odwiedzi, ale nigdy nikt nie przychodzi, a mimo tego trwają. Są jak płomienie w Kościele, w których miłość Boża nie zapomina, w których działa. I ci wszyscy, którzy robią to, co mogą zrobić, tak jak Noe, posłuszny Bogu, że kiedy trzeba budować arkę, to znaczy trzeba zadbać o swoją rodzinę. Nie bez powodu Noe to jest także cała jego rodzina, nie tylko on sam. Sam nie dałby rady tego zrobić. On jest tym, który przyjmuje to wezwanie, słyszy Boga jako jego przyjaciel, ale jest rodzina, która mu pomaga. I dlatego Matka Boża też w orędziu do Elżbiety Kindelmann bardzo mocno mówi o roli rodziny. Szczególnie jest to, myślę, ważne w stosunku do tych wszystkich rodziców, którzy przeżywają trudności ze swoimi dziećmi, bo poszły jakoś może w swoją stronę i trudno przekonać ich dzisiaj, by wróciły do kościoła. Ale słyszy Pan Jezus mówi do Elżbiety, to było 17 stycznia 1964 roku, o sanktuarium rodziny. Z rodzinnej świątyni musicie wyjść w świat, rzucić się w ciężki bój życia. Pociągające ciepło tej świątyni ogrzewa dusze powracające z błędnych dróg. Tutaj odnajdą z powrotem siebie i na nowo zwracają się ku Bogu. Wy, matki, musicie zachować dla dzieci wyrozumiałe ciepło serca również po ich odejściu.
Jest może odpowiedź dla tych wszystkich, co robić z tymi dzieciakami, które żyją czasami w konkubinatach, tych wszystkich sytuacjach strukturalnego grzechu w swoim życiu, buntu przeciwko Panu Bogu, że niezgoda na grzech jest sprawą absolutnie konieczną, ale zachowanie wyrozumiałego ciepła matczynego serca, które jest obrazem ciągle oczekującego serca Boga na każdego z nas, na każdego grzesznika. Bóg do końca każdemu daje szansę i kto jak kto, ale serce rodziców, ojca i matki powinno być ciągle oczekującym, dającym szansę, podnoszącym. Bo właśnie w tym świecie Bóg posługuje się miłością ojca i matki. Tylko w ten sposób może zostać odnowiona rodzina. Nie możemy myśleć sobie, że kiedyś to będzie dopiero dobrze, bo Bóg działa już teraz. Rozlewaj, modlimy się do Matki Bożej. Na całą ludzkość, działanie łaski Twojego płomienia miłości, ale zanim na całą ludzkość, to również na naszą rodzinę. Teraz właśnie w tej sytuacji, w której jesteśmy, która jest tak trudna, wytrwała modlitwa przynosi przemianę. Nie nam jest dane wyznaczać czasu, kiedy Pan Bóg ma to uczynić. Maryja mówi, że zrobi to. A jeżeli to zrobi, to jest jej obietnica, to ona musi się o to zatroszczyć, żeby tak było. My mamy tylko przenieść ciepło tego płomienia, płomienia miłości, które nie odrzuca, ale przyjmuje, które daje szansę. I jak póki co ten jeden płomyczek jest tylko takim momentem, w którym można się w razie czego, gdzie wszędzie panuje ciemność, orientować we właściwym kierunku. Że można zawsze wrócić do domu, że mama zawsze czeka, tak jak nasza mama Maryja. Bóg we właściwym czasie wypełni swoją obietnicę. Bóg, kiedy chciał, zesłał potop. Nie od Noego zależało, kiedy zacznie padać. Do Noego należało to, aby budować arkę. Do nas należy to, aby schronić się w arce Niepokalanego Serca Maryi, trwać tam na modlitwie, oczekując na nowe wylanie Ducha Świętego. Bo to, gdy ma stać się nowe stworzenie, to będzie dziełem Boga. I Bóg potrzebuje tych, którzy jak apostołowie trwają na modlitwie i wierzą, że obietnica Pana się wypełni. Amen.